Na event, o, tak.
Doktor Slow, witaj w operacji Cierpliwości, czekamy na resztę. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, ciężko mi to powiedzieć. No cicho, Slow i tam wchodzi.
Największe porwanie.
<laughs>
Nie wiedzą jednak, że do każdego celu przyczepiliśmy ładunki wybuchowe.
A czemu ja myślę, że podgłośnię?
A no tak, mamy bomby. Tak,
Będziecie towarzyszyć bombom i dopilnujecie, żeby
No, gdzie to, gdzie te bomby?
Na dole.
spełniły swoje zadanie.
Ja je zniszczyłem.
Uci się!
Ja je na normalnej grze je zniszczyłem. Na serio.
No dobra, zwiedzanko mapy, zwiedzanko mapy, siema widzowie, zwiedzanko mapy.
Yy, wiesz jak je zniszczyłem? Postawiłem schody przy tej, przy tej bombie i ją zniszczyłem, ale nic się nie stało.
A, aha. Dobra, zwiedzanko mapy. O, jest, jest za szesnaście minut.
Widzowie, po tym odcinku będziemy się widzieć trzynastego września w nowym sezonie.
Jeszcze na evencie chyba trzeba pamiętać.
No tak, bo ja się boję, że nasze piękne kościany zostaną zniszczone, a to na stówę. A...
One będą, one, one będą zniszczone i tam chyba będą piramidy bodajże.
O Boże, to ja tam już nie będę latać. Ej widzowie, robimy taki test. Ciężko mi to powiedzieć, ale to był chyba mój ulubiony sezon, w jaki grałem ostatnio.
No, na, ra na razie to jest mój ulubiony z tych trzech, które grałem. Ogólnie.
Dobra, słuchajcie, skaczę. Trzy, cztery. Dlaczego to jest jakaś tęcza? Trzy, cztery. Skacze! O Jezu, do góry mnie wybiło!
Ej, dobra, spod...
Skałę walłem, pomocy!
Ej, ja też chcę, ja też chcę tak, ja też chcę tak.
Ała!
O kurde, faktycznie.
O siema,
E, chodź do tej stodoli, no tam przy, przy, na tym, na tej stodole pod, pod tym, pod odliczaniem.
O Boże, ja jestem ciekaw, czy tam jest yy, ta baza U R.
No chodź, chodź tutaj pod, pod, pod liczenie.
Jezus, ja się coraz bardziej jaram.
No chodź pod liczenie.
Poczekaj chwilę, a ja... Tu też są bomby! Ile oni tego ponastawiali?
Gdzie? Wie, wiesz co, bo to jest, bo to, to jest chyba z tysiąc bomb oni tam postawali, tego co... <laughs> Nie chcę mi się liczyć, wiesz?
Jest.
Ale chodź tutaj się spotkamy i, i zwiedzanko mapy, pod, pod odliczaniem.
Poczekaj, ja jestem w tej tajnej... <gasps> Tutaj są jakieś plany!
Ej, pod odliczaniem chodź, chodź pod odliczanie.
Dobra. Daredevil jest ze mną. Wiesz co, ja znalazłem jakieś plany. Oni polują na panią Misię, na Jonesiego. Jonesy to wiem, że zdradził. I mister Bananek jest zły.
On nie zdradził, on po prostu próbował właśnie uratować ten świat, tylko oni myślą, że, że zdradził.
A.
Dobra, chodź pod to podliczanie, razem sobie, wiesz.
No Bananek to jest zły, to wiem. Bananek to jest zły, zły, ale... A ty zaraz rozpocznę swoje największe porwanie.
Bananek jest zły.
Takie porwanie, że bomby z, nami, z, z nimi wlecą i kurde zniszczą cały statek. Ale tym planie to...
Dobra, chodź, podliczanie! Wiem, że to ostatni raz mówię, ale chcę pozwiedzać. Jeszcze przed eventem.
Dobra, ja zwiedzałem tam na dole i tam... Siema.
Siema, dobra, chodź tam do stołu dołu, widzisz tam? Tam taka mała stodoła, no.
Poczekaj chwilę. A faktycznie. Poczekaj, a ja muszę zobaczyć tam rzeczy. Da się... No nie gad...
Albo do parku, co to za miejsce? Do parku chcę.
Czy można wejść na te małe takie wysepki, takie skałki? Bo można. Można.
E, to idziemy jak najwyżej. A dobra, e, chodź tam, e, tam e, do tej takiej...
No je... Poczekaj chwilę, spróbuję zrobić najgłupszą rzecz jakąś... Jestem! Jestem na najwyższej skałce.
Fajnie. Ja jestem tutaj, e, tutaj przy tym ognisku, chodź tutaj, zapraszam cię. Zapraszam cię na ognisko.
O, chyba cię widzę tam na tej mamie. Poczekaj chwilę. A co jeśli... Mm... Poczekaj, zobaczę, czy coś się zmieniło. Bo ja mam całą mapę blokowaną. A nie, nie mogę zobaczyć tej mapy.
Ej, powiedzcie, e, jak, bo pewnie to będziecie oglądać i to się wrzuci po evencie. Prawdopodobnie możliwe, że jutro, to napiszcie w komentarzach, mam nadzieję, że włączysz te komentarze.
No właśnie.
E, To, no, no to e, napiszcie, jak wam, ile, na ile oceniacie ten event. Ja bym chyba dziesięć na dziesięć, bo, bo, bo Jezu, w ogóle nie, teraz dopiero zauważyłem, że na tym, na tym statku jest coś niebieskiego.
Ja też, ja jedenaście na dziesięć. No jest. Oni to będą wciągać, ale to jest głupie, to jest najgłupszy pomysł od Chloe, jaki słyszałem. No kurde, ja rozumiem, że oni chcą to...
Ale chłopie, po, pojawi się kostka Kevin na kukurydzianym, w sensie kukurydzianego nie będzie, ale tam się pojawi, wiesz, kostka Kevin, która była w, szóst-, w szóstym sezonie pierwszego rozdziału.
No. Rozdział, no.
Ej, dajesz, tańczymy yy, yy, ten, hey now, dajesz.
Poczekaj chwilę, ja, ja się... Ale to jest dla mnie najgłupszy plan. No dobra, może jest mądry, ale jak przecież to U F O spełnia całą mapę, to jak oni... Ja nie wiem, ja bym zrobił to tak, że ja bym, kurde, nie wiem, jakiegoś mega launchpada postawił, wleciałbym tam na U F O i bym wszystko i wszystkich zabił. Bym odleciał tym.
No, to było najlepsze. A to było super taka walka, że, e, że, się, że się pojawia nas, nas taki, taki e, wskakujemy do busów i lecimy właśnie na ten statek i wszystkich, wszystkich rozbijamy i bierze, i bierzemy tą energię, energię z tego punktu zerowego, który, który właśnie został wzięty.
I go niszczymy, i uciekamy U F O-em, i go niszczymy tego.
Jezu, ile faktycznie tych bomb jest. Ej, ja spróbuję polecić bomby, serio, poczekaj, sobie liczę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Ja wiem, co może... Ja wiem, co może nie zniknąć, ale to, to może być...
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście,
Chyba sklepowanie zniknie, a nie zalew.
szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, cztery, dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć.
Kurde, jeszcze... Jeszcze dwanaście...
Tak ze sto chyba ich jest. Wiesz.
Ale czy oni nie przypadkiem nie mogliby zrobić jednej bomby nuklearnej i ją po prostu tam wsadzić? <laughs> Aż tak powiem.
<laughs> No i muszę tam wejść, kurczę, no chcę wejść, to był najlepszy event, lepszy od Galactusa nawet.
Wystrzelić ją. No.
Nathan to mówił, że nic nie pobije, nie pobije Galactusa. No ten wielki wybuch to raczej.
Ja jestem... O, przyszli do mnie ludzie. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, bo Julaks powinien do nas dołączyć.
Za chyba gdzieś tak...
Gdzieś tak... No, ktoś ma skina z piątego sezonu.
No myślę, że mnie wywali, bo ja mam koszmarny, jakby to jest nowy Nintendo, ale serio mam koszmarny internet, więc możliwe, że może mnie wywalić.
Halo, Julax, dołączaj! Zaraz event.
Teraz event za dziesięć minut, dobra, chodź na liczenie, bo ja się ja stram już. Przepraszam.
No, operacja Niebieski Ogień, dobra, dołączam się. Jezus, widzowie, jesteśmy tak podekscytowani, dajcie spokój.
Ym, prośba do przyjęcia do ekipy, no to wbiję. Dobra, Julek do, no dochodzi.
O nie, też mam od bije. Jakiś wall.
Halo. Już zaprosiłem tego.
Opuścił ekipę Julax.
Julaksa.
Dlaczego Julax opuścił ekipę?
Nie wiem, ja sam, sam e, dał prośbę do dołączenia, do, do dołączenia, wiesz.
E, dobra, widzowie.
I dziesięć minut, dobra, za dziesięć minut dokładnie. Ja chcę tam zejść na dół, chcę tam zejść na dół, ja schodzę na dół.
No kurde, no. A przypadkiem... O, poczekaj. A to przypadkiem oni nie mogli zrobić czegoś takiego, że...
No ja też.
A czekaj. Ja bym to zrobił tak, żeby, żeby całą mapę wyssali i by się nawaliliśmy kamerami tam.
No to było fajne, że tak wbijamy do tego i siemaniu i
I by mogliśmy się podnosić, to by było fajne.
No, jak się zginie, to się, to się respawnisz e, ponownie na samym początku i musisz biec.
Albo, albo jak Kajmera się respisz, to by było fajne.
No. O, i takie rozmnażanie i trzeba po prostu uciec stamtąd i zniszczyć jakiś punkt, jakiś punkt po prostu, gu, gu, punkt główny, coś w tym stylu.
<laughs> Ja słyszałem punkt gówniany.
Główny. <laughs> Ej, czemu Julek opuszcza?
Nie wiem właśnie.
A co on nie chce, nie chce, tak?
A nie, jest na kanale ekipy, na gry. Dobra, dołącz do ekipy. Halo?
No jesteś, jesteś?
Chodź na kanał gry, daj spokój, tu się takie rzeczy dzieją.
Kuba, a gdzie wy jesteście?
Na operacji Niebieski Ogień.
Ale to już chodź.
No i Julek znowu, żeby... On jest na kanale ekipy, dołączmy do niego.
No ale chłopie, bo ty, bo ja nie jestem w twojej ekipie, więc ja da, zaakceptuj dołączenie, bo jest, bo...
No i teraz do mnie przez Teamsa dzwoni, no.
Daleka. No dobra, no to chłopie, e, zaproś mnie. Zaproś mnie na dołączę i lecimy na kanał.
Dobra, jest.
Siema, siema.
Let's go!
Nagrywamy odcinek, o tak. I, i nie mogę się, nie, nie możemy się doczekać osiem minut, to te...
Ktoś ma tego skina! Bo i koniec skina, najrzadszego.
Jakiego? Ikonik, mój ulubiony skin, w sensie może nie ulubiony, ale ulubiony z ikon, ikonu.
Kuba, Kuba, Kuba.
No.
Nie mogę dołączyć teraz do was. Musicie do, cofnąć się do gry.
No to wy, wyjdźmy i szybko wracamy. Wyjdźmy do lobby i szybciutko wracamy.
Czekaj, czy on nie ma tej emotki, tej takiej... Du, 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 no. On ma tą emotkę!
Ulubiona emotka.
Moja też. Moja jest ta ble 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 ble. A ja w piżamie w ogóle od razu.
Przecież to moja ulubiona emotka, chłopie. Dlaczego przez Julaxa musimy wychodzić? No co za no.
Mm.
Oj, serwer zbyt wolno odpowiedział na twoje żądanie. Oj, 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 chyba coś im, zaraz. Ja wam mówię, widzowie, i wam, wam, wam w trójce, zaraz wszystkie serwery wywalam i nie będzie eventu.
No i będziemy musieli czekać do jutra i, i, i tak.
<laughs> Nie.
Albo, albo po prostu, albo jak kiedyś, masz klosa brukowego. Tak jak kiedyś było, że się śmieliśmy z Julaksem, bo były lagi serwerów, że Janusz tam walił.
No. No, no ja oglądałam, to było na tym długim odcinku, tak?
No, się strasznie.
Na który was za bardzo zapraszam, super wyszedł. Yy, ja, mnie tam nie było, ale oglądałam. Yy, tak. No. <laughs> Reklamacja po prostu, mistrz reklamacji YouTube'a. Jest fajno.
Dokładnie.
Ej, ja się nie mogę doczekać.
Dobra, sześć minut, chłopaki, sześć minut.
Kubala, to ty?
Ej, gdzie jest minionek?
Ja jestem na kempingu takim.
To ja nie? Tutaj?
E, tak, ja jestem toksik, który tak, tak sobie kuca.
O tu, hej!
Też kucasz.
Ja ci muszę coś pokazać, patrz.
Dzień dobry!
Jakbyś to...
Kto pierwszy, ten lepszy. Czekajcie, kto pierwszy, ten lepszy.
Nie.
Eee, you gotta get fifty.
Dobra, mam, mogę ci pokazać, to jest bardziej toksyczne I D L-ka.
Miłosz, weź tam tą emotkę, co...
Zobacz, zobacz.
Swoje zadanie.
Nie życzę dobrego dnia.
Życz.
Jestem never gonna give you up.
Nie życzę dobrego dnia.
Kuba...
<laughs> Lewego na giecie.
Miłosz, czy ty możesz włączyć tą emotkę, co, co z, ha, z Halloweenu?
You gotta get tricky.
Kurde, zamknij się. Zamknij się, głup, głupie Sloan. Kurczę, nie lubiłem ciebie jako boss. O, nie tańczył tę emotkę. Przesuń się, przesuń się troszeczkę. Ej, ale nie, nie tańcz tej emotki.
Nie to!
Ej, emo, e, Miłosz, włącz tą emotkę, co ty lubisz.
Nie to! Weź zatańcz hejta.
E, hej tam. Kurde, bo będę wszystko to ciągle teraz tańczył i...
O, dwa ryki. Jeden toksyk, który tańczy tej D L-ki, jeden srebrny.
You know. I koi koany.
Ja nic nie słyszę przez niego.
Anany. I wszyscy teraz tańczymy. <laughs> O, daj jeszcze ten, ten gość nie zatańczy.
Nie, o, on ma orange juice'a.
Aha.
Przecież to jest emotka z Halloweenów.
Kuba, e, ten,
Weźcie się uciszcie na chwilę. Proszę was.
Mhm.
minionek.
Ja uwielbiam tą muzykę.
Mm.
Obcy zaraz rozpoczną swoje największe
Zamknij się, Sloan, przepraszam.
Nie wiedzą jednak, że do każdego celu
Miłość,
Poczekaj.
Nie wiedzą, oni
zatańcz tą E.
E, pięć minut, pięć minut, chodźcie.
rozwalili gierkę!
Chodźcie do odliczania, chodźcie do odliczania.
Będziecie towarzyszyć bombom,
Chodźcie na tą dużą stodołę.
Okej. O kurde, spadam.
Nie wierzę, zobaczcie, co ukryłam. Tutaj, tutaj jest, można sobie wejść pod, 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 to, wiecie, do tej bazy tam, gdzie była Sloan.
Pod, pod na dół? Ja wiem, ja tam byłem.
To ja chcę wejść, ja chcę jeszcze wejść. A, dobra, weszłam, weszłam, jest.
Ktoś ma Sword Troopera!
O kurczę.
A miłość, miłość może...
Ej, to, to wygląda teraz inaczej. To trochę, to teraz na evencie trochę inaczej wygląda.
Ej, słuchajcie.
Chłopaki, czy jesteście gotowi na event?
Ja jestem mega gotowy, ja jestem po prostu ze, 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 po prostu posikany.
Za cztery minuty.
Łe! Zaraz się zesikam.
Przepraszam znów. Dobra, chodźcie na tą, na tą zieloną sto, sto, stodołę.
Widzowie, to będzie idealny timer. Pójdę siku, jak zostanie dwadzieścia sekund. O Boże, gdzie... Ej, gdzie jest odliczanie?
No tam, na, te, na tej czerwonej takiej stajni.
No.
Ale ja tego nie widzę.
Czemu?
Miłość, ty jesteś na tej zielonej stodole? Już idę tam do ciebie.
No tak, na zielonej stodole jakby co.
Ale ja tu nie widzę żadnego odliczenia. Chłopaki, musicie mi mówić, jaki jest czas, bo ja nie widzę.
E, trzy minuty czterdzieści trzy sekundy.
Miłość, zatańcz.
A już widzę, okej.
Miłość, zatańcz.
Hey now, hey now, hey now,
Chłopaki, zanim...
siema. Tam jest.
Wszyscy to zatańcz Magic Dance'a.
Miłość.
Chłopaki, ja muszę się załatwić jak najszybciej, bo zaraz...
No to szybciutko, szybciutko. Ja daję
Dobra.
Miłość.
całuski. Całuski temu sezonowi i...
Uciekaj, ja też to mam.
Miłość.
No. O co chodzi? What's up?
Dobra, masz całusy, ja idę się...
Czy możesz tego tą emotkę hal...
Szybko je.
Kub... Miłość, czy ty możesz zatańczyć tą emotkę hal... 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 O, nie tą, nie tą, nie tą.
To jest, e, to jest ten.
Miłość.
To się nazywa bądź szwi-, e, szwitny.
Nie, jeszcze nie. Coś innego. Nie. Nie miłość.
Ehm, to?
Co ty mi... Nie. Co ty mi rękami tak wy, wymachujesz?
Ehm, to?
Nie.
No to to. A nie, nie to, przepraszam, to?
Tak to.
To jest flosz, to jest dokładnie, jakby to jest flosz taki kręciołkowy, obrotowy bez dance. No Jezu, dwie minuty, pół, pół minuty, yeah, boy! Jezu, jak się... E, przypra- Dobra, e, teraz jeśli jego nie ma, to, to dzień dobry widzowie, na chwilę przejmuję e, jego odcinek. E, zostawcie lajczaka i... O, on idzie. Zostawcie lajczaka i subika i... No i...
Dobra, zdążyłem?
I zapraszam do oglądania eventu.
Tak. Dwie minuty.
Biegłem, kurde, dwadzieścia...
Boże, jak się...
Biegłem dwadzieścia na godzinę.
I przelazłem z ostrymi chrupkami, żeby mógł się specjalnie popłakać dla kontentu.
No, ale dobra, ca- dajemy całuski, dajemy całuski, e, wiecie, e, z tego, temu sezonowi.
Zobaczcie.
Nie, na koniec, na koniec odliczania zróbmy.
Całuski. Dobra, dobra, na koniec odliczania, jak będzie tak z dziesięć sekund. I jak będzie dziesięć sekund, to robimy dziesięć, dziewięć, sześć, wiecie tam.
Ja zatańczę. Ja to wezmę, słuchajcie, ja to wybiorę.
Chłopaki. Mamy minutę!
Minuta trzydzieści dokładnie.
Mamy. Ja już...
Jezu! A, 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 przepraszam, że się drze.
Ale boję, ja się... Ja się boję minionych, że ten sezon ósmy będzie gorszy.
No.
Ale może Jonesy wróci.
Tak, ale ciekawe, co się właśnie dzieje z tym Jonesim teraz. Bo chyba...
Może w końcu...
Ale on jest w pętli, więc to się już nie, nie uwolni prawdopodobnie. Ale co jest fundamentem? Ja chcę zobaczyć tego fundamenta.
Nie, wiesz co? No dobrze, mówisz już to trzynasty raz. Slow, jeżeli...
Ale się to prawdopodobnie, prawdopodobnie fundament gdzieś się pojawi o tam, tam gdzieś w tamtą stronę.
O Boże, minuta. Minuta.
A wiesz, a wiecie, że jak Slowy będzie teraz cały czas tak gadała, to, to U F O, tam kosmici ją usłyszą i ją złapią.
Minuta. No i będzie po wszystkim.
<laughs>
A ona gdzieś jest chyba, chyba ona jest gdzieś tam na dole. Nadal i...
Dobra, jestem gotowy z tą emotką.
A wiesz, gdzie ona jest?
Ona jest gdzieś chyba tam na dole, czekaj, gdzieś tam przez, przez jakiś...
Ona jest pod mapą. Ej, zobacz, jakiego glitcha odkryłem, co jest? Co się dzieje?
Dobra. Dobra, zar- zaraz, dobra.
Dobra, będziemy do piętnaście sekund, chłopaki.
dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dziękujemy całuski. Jezu! Na pięć sekund, na pięć sekund. Otwieram piesy! O, o.
Jest wykrzyknik,
O, o!
Łe, otwierajcie się!
wykrzyknik.
Otworzyłem.
Dobra, ja chyba zawał serce teraz będę miał.
Jest.
Przepraszam.
Za chwilę się walnie, słuchajcie.
O, to co jest, co jest, co jest?
O, o!
O!
O, bo, o, co się dzieje?
Zabiera nas! Zabiera nas! E.
Odezwę się, jak
Dobra walka, walka na górze. Kurczę, zabiera nas. Jezu, co jest z tym mikrofonem?
Jezu!
Co jest z tym mikrofonem? U mnie się zbagowało i, i, i mikrofon był taki wielgasny strasznie. Tam, szkoda, że ja tego...
Przepraszam, odstresowuję się.
Chu, ja chyba mam zawał serca. Serio. No nie. Proszę. Będziemy pamiętać o, to, o tobie, a ty pamiętaj o nas.
Hello. Hello.
O.
Zaraz to się skacze.
Dobra, całuski sezonie. Trzymaj się.
Czy to...
O Boże.
Nie!
O nie.
O! Jest! Zabiera!
Chłopaki, co się dzieje?
Zabiera!
Gdzie on upadł? Ej!
To.
To jest? To jest, to jest... Co? Jesteśmy w tych celach! Chłopaki? Gdzie jesteście?
No jesteś... Yy, nie wiem, ja jestem koło, koło Gugimona niedaleko, chociaż.
Ja jestem koło Bugi.
O kurczę, jakie to długie, myślałam, że to krótsze i, i w sumie...
Okej, jedziemy.
Tyle gracz musiał się...
Kamera tam jest!
O nie timery idą.
Tu mamy, taj- mamy plecak timer jakiś
Tam jest komputer!
Nie dali ci broni, a żołnierze są wszędzie.
chyba, nie wiem.
Chyba nas szukają.
Nie mamy broni, a żołnierze są wszędzie.
Nie, wierzę.
Znalazłam komorę porwań, w której są bomby. Jak miniecie ten patrol, zabieram cię
Co?
O, o, o cholipka.
stamtąd.
Czyli musimy, czyli my teraz musimy coś zrobić, tak jak na początku tego, nie?
Będzie grubo.
O shit, o shit, o shit, przepraszam.
Czyli na początku...
<gasps> Otwiera się!
Czekaj,
Dobra, ruchy.
Mogę wyjść?
dobra, ruchy, nie mamy wiele czasu.
Nie mamy wiele czasu.
Co tu się dzieje?
Gdzie idziemy?
Aha.
Chłopaki, gdzie jesteście?
Ej, gdzie my? Nie wiem, ja jestem gdzieś tutaj. Ja, ja sobie biegnę z Gugimonem i takimi tam innymi.
Znajdę ci jakąś trasę bez patroli.
Ja Buga, z Bugą i... Boże, z hiszpańskim raperem.
Tylko że do góry.
Chyba jesteśmy rozdzieleni, chłopaki.
Uważajcie na siebie. Jeśli was
Uważajcie.
Kurde, mogłem to nagrać odcinek, ale mi się za bardzo nie chce.
zobaczą, to po was.
Bo, bo, ucie... Po prostu powiem, że...
Widzę was! Jesteście po drugiej stronie! Elo!
Dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry, tylko że...
Szybko, zbieramy się!
Szybko!
Co się dzieje w tym basenie?
Dobra, ja biegnę przed siebie, ja biegnę przed siebie.
O! Zbieramy się wszyscy!
O, o, co to jest za miejsce?
Dobra, poszli.
Daj mi...
Daj mi chwilę.
Co to jest?
O siema!
Ej, czy to...
Jestem!
O, siema! Widzę naszego bambiczka. No my jesteśmy przy jakimś dziwnym znaczku, który się otwiera.
No dalej, dalej!
Otwiera się taki, taki, taki znaczek.
Ej, no właśnie widzę. Ej, utknąłem na czyjejś głowie.
Udało się, dalej!
<laughs> Ja widzę.
Jeśli was zobaczą, jak
To lecimy tu!
Ej, czy to jest?
najszybciej przedostańcie się przez most.
Oho.
Czy, czy to jest przypadkiem, czy to...
O, cholewka.
O Boże!
Ale to ładnie wygląda!
Ale najgorzej, że my nie mamy broni, bo właśnie nawet Sloan to mówiła, ale kurczę, nie mamy broni. O!
Gonią nas chyba! O kurde!
Zauważyli was!
O
Ruszać
O nie!
Boże!
się!
O!
Ruszać się!
Uwaga! O kurde, aż alarm się włączył.
Awaria się dzieje! Dowiedzieli się o nas, alarmy włączają, ładnie.
Badamy!
Już nie żyje!
Wrogowie! Uwaga!
Zawał serca, zawał serca, zawał serca, nawet po moim głosie myślę.
W którą stronę mamy iść? Co się dzieje?
Nie wiem, ja biegnę przed siebie, o kurczę!
Odcięłam ich.
Jakieś dziwne, dziwne te.
Kajmery tu są!
Dobra,
O Boże!
Chyba nie żyjemy.
zamknięte, ale co mam teraz zrobić? Ja żyję.
Chyba nie.
Ja żyję.
Mówię, że chyba nie żyjemy. Czego te kajmery tak się...
E, tu jest takie jeszcze.
Czego te kajmery tak dziwnie strzelają?
Dobra, daj mi pomyśleć.
Nie wiem.
Nowe kajmery! Uciekać!
Ale to nie są...
Przed tobą rura transportowa.
Ale to nie są... O Jezus.
Powinno zadziałać.
O, tutaj, tutaj jakieś przejście. Chodźcie.
Ej, czy to jest...
Tu jakieś.
Czy ten event nie jest przypadkiem takim takim
No, ja
Możliwe. Jezu, jak się...
O Boże.
Tutaj ta rura transportowa przeniesie
Zbieramy.
Ale to
was na
Podam, podamy.
Jabłuszko
będzie długi,
platformę.
to było! Dla ciebie chwila.
długi i fajny odcinek. Nie, nie przewijajcie tego odcinka, jakby co, jak przewinęliście, to od początku musicie oglądać, bo, bo tak.
Co się dzieje? Co jest?
Nie były robione dla ich żyjących.
O kurde! Jakimś czymś, jakimś tunelem
Mam nadzieję, że to nie problem.
dwa zero!
lecimy.
Kibel dwa zero!
Kibel, kibel dwa zero, tak. Lecimy kiblem dwa zero.
Traktorystami!
Kiedy to... Ała!
Kurde, bo zaraz, bo zaraz sąsiadów obudzę.
Uderzyłem w trak! Uderzyłem w trak.
O kurczę, tam są inni w innej, innej rurze. Tam jest druga lur, rula.
Ja, ja uderzyłem w fucking trak.
I tam są inni. O, połączyliśmy się z inną rurą. No kurczę, nie umiem mówić
Wow!
Chyba jest bezpiecznie.
rurą.
Na razie.
Jezu, ja nie wiem, jak ja latam.
Pełne skupienie.
O, dobra, biegniemy przed siebie.
Co się dzieje,
Co mi nas...
Ej, wy
co się dzieje?
Gdzieś przed tobą będzie kolejna rura.
też, ma, wy też macie taki zawał serca, nie wiem czemu.
Nie, ja jestem...
Takie...
Muszę
Ja nie mam.
No ja też jestem taki, ja nie wiem co, dobra, jedę tą stroną, ja nie wiem w ogóle, w ogóle co, co.
odwrócić ciąg powietrza. Dajmy chwilę.
Chyba idziemy za Pokemonem.
<laughs> Ja jestem po prostu...
Całym karnetem.
Ja lecę, ja lecę z naszym bambiczkiem, to, to tylko wiem, bo ciebie nie widzę za bardzo. O, widzę cię tam. Co? Kolejne, kolejny ten.
To wszystkie śmieci! Jonesy się ma Jonesy.
Dobra, wchodzę tam. E, co, e, gdzie? Ej, ja chcę tam wejść.
Nie może...
No kurde, bo... No nie, czemu się nie da, no to mnie odpycha. Chcę tam wejść, dobra, co robię? Ej, bo to śmieci będzie chyba to z,
Dobra, czekaj.
Czekaj!
y, zbierać.
Czekajcie, to się, to się dzieje.
Muszę tylko...
Ale oni... O, ale oni tylko, tylko nam...
Dobra, a potem...
Oni tylko...
I zrobione. Wchodź do rury.
Do rury?
Chodź... O kurczę.
Ale gdzie do rury?
Zabierze cię prosto do komory porwań.
Kibel trzy zero!
Tutaj do rury, to to nie widziałeś.
Co tam jest kurna leci?
Kibel trzy na milionek, widzę cię!
Ale cię nie!
Szybko!
O, widzę cię. Widzę.
Dobra, damy Riku! Dobrze się. Co się dzieje?
Ja sam lecę!
Dajcie łapkę w górę, dajcie łapkę w górę, dlatego że...
Latam ci na was! Proszę!
O, co jest?
Potwór!
Albo nie lecę.
Jaka kamera się włączyła dziwaczna.
Świetnie, bomby są na miejscu.
Dobra, nie wnikam.
Co się dzieje?
Porwali cały kompleks!
To jest kompleks, oni zabrali ten, ten kompleks. I to wybuchnie!
Ten a...
I to wybuchnie! O, jeszcze ten Tek Diela! Ten Tek Diela jeszcze wali.
Szybko kryjcie się na czymś!
Tak, Tek Diela. Nie, ale to wybuchnie!
Ej, przypadkiem?
Ja nie chcę!
Ej!
Ej, to wybuchnie, bo, bo widzicie, przecież są te bomby takie.
Ja myślałem, ja myślałem, że nie będziemy w środku statku.
No a teraz ja myślałam, że będziemy na zewnątrz i to będzie jakoś lecieć te, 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 wiecie.
Ja muszę się przygotować, a wy trzymajcie te plecaki blisko bomb.
Plecaki blisko bomb. Musimy podejść do, do szyby.
Jakie szyby.
Dobra, rozpoczynam sekwencję uzbrajania.
Czy nasze sekcja... O Boże, czy to zaraz kiedy nie wiem, za przepraszam.
Ja się, ja się zaraz sikam, no nie, nie chcę.
Ej,
Oho,
O nie!
przypadkiem...
oho, on będzie
Co się dzieje?
Chwila, co się dzieje?
wybuchać, to będzie wybuchać.
O nie!
Ja...
Dawać, przesunąć się. To będzie, o kurczę!
A!
Sygnał przerwany!
Co się stało?
Co jest? Ej, pod nami jest kostka
Rozpracuję to.
Utknąłem!
Kevin! Tu, tu pod nami jest kostka Kevin!
Nie gincie!
Ja utknąłem.
To jest kostka Kevin pod nami, bo nawet skaczemy tak
Ja ut...
To
dziwacznie.
Ja utknąłem!
niemożliwe.
Gdzie?
Myśleliśmy, że przepadł na zawsze. Ostatnim razem prawie zniszczył całą wyspę.
Kostka Kevin! Kostka Kevin! Kostka Kevin! Kostka Kevin! O nie, ty utknąłeś?
Ja utknąłem, chłopaki!
Nie, najgorzej.
Jak stąd wyjść?
Ale widzisz tą kostkę, Kevin?
No trochę.
O kurcze! Kostka Kevin, kochał, kocham cię! Całuski dla ciebie! Kocham cię, Kostko Kevin. Ożenisz się ze mną?
To jeszcze nie wybuchło.
O nie! O nie! Co się dzieje?
Ale to walnie?
Oho!
O Boże.
Oszy...
Dobra, musimy szybko załatwić to coś.
Zabiło ko- zabiło niektórych! Ej, to nie jest to coś, ona... Aha, Jonesy wie, co to jest, a Sloan nie wie.
O.
E, bo mnie zaraz to zabija, się boję, ja sobie biegnę.
Muszę uzbroić wasze plecaki.
Nie! Ała, dostałem.
A ja zginę, chłopaki, bo ja się zatrzymałem.
Pra...
Przygotujcie się!
Wow, co się dzieje?
O.
Oho!
Coś się... O.
Ej, bo kontrolę mi się trzęsł i, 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 i co? Kostka Kevin! Nie! Kochana! O, oho, dobra.
Do okien! Musimy uzbroić te bomby i to już!
Okien. A ja nie mogę stąd nadal wyjść.
O Boże, wybuchną.
A ja, chłopaki, nie...
Zobaczcie.
Sekwencja uzbrojenia
Ja nie zostanę.
O nie!
działa.
Wybuchną! Wybuchną!
Już prawie.
Dzień dobry, ale wybuchną, patrz tam! O nie!
O
O Boże.
E, będzie trzask,
mój Boże.
I skończyliśmy.
będzie trzask!
O kurde.
O.
Co się dzieje?
Za dwie minuty coś będzie. Chyba w...
Tu kończy się wasza rola, a ja muszę odegrać swoją. To jedna z tych wojen, w których wróg ma miażdżącą przewagę.
To koniec.
Nie wrócicie do domu. Nie jeśli istnieje
Nie wrócimy do domu?
Co?
ryzyko, że to coś dotrze z powrotem na wyspę.
Co? Co ty, Sloan, mówisz? Ty, ty, ty nie powiem kto?
Bez odbioru.
Nie wrócimy? Nie wrócimy na wyspę naszą? Nie!
Czyli będziemy w statku.
Ja chcę... Oddaj mi ósmy sezon. W tej chwili. Nie, ja, ja tu nie zostaję, tak? Ja tu nie zostaję. Do... My czekamy tutaj z chęcią na ósmy sezon, a ty kurczę nas wrabiasz takie coś? To po co my w ogóle z tobą pracujemy? Ty gówniarzu, no.
A jak stąd wyjść, chłopaki?
Jonesy nas nie oszukał, ty gówniarku.
Chłopaki, jak stąd wyjść?
Ej, bo ja, te, ja tam nie mogę wejść, a ty nie możesz wyjść. Ja też, wiesz.
Chłopaki chyba...
Oho! Oho! Co się dzieje z tą kostką? Coś z kostką się dzieje.
Ja nie mogę tam iść, no i...
Niebieska! Dobra, powiem ci jedno, że kostka, kostka się zrobiła niebieska, ta kostka Kevin. Nie wiem, co się dzieje w ogóle.
No.
I te bomby nadal są takie czerwone i, i to wszystko w sumie, więc nie, nic za bardzo ciekawego, ale to...
No. One za chwilę walną.
O!
O Boże.
Oho! Trzęsie mi się kontroler.
O Boże. O.
O! Lecimy na górę! Jedziemy na górę.
Ja się nie
O
Słyszysz to?
mogę ruszać.
Boże.
Dobra, ale my lecimy, jedziemy na górę.
Co się dzieje?
Ej, co to ma być?
Jedziemy na górę.
Ja mogę się ruszyć!
Jedziemy na górę.
Co się dzieje?
O.
Ja.
Jedziemy na górę.
Szybciej.
O Boże, przyspieszyło.
Ej, bo to już nie odbija w ogóle ta kostka. Oho! Nie, bo nas... O dobra, myślałam, że nas przestraśnie. Co jest? E, co jest? Co jest?
E, co jest?
Dlaczego ja
E, bo
Co jest?
chłopaki nadal...
ja się stresuję. Oho! Ciemno się zrobiło tutaj wszędzie.
Dlaczego jestem tak... Jest, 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 jest!
Uciekłeś, dobra, super, ale...
Ja już tu nie podchodzę.
O!
Ja już tu nie podchodzę.
Ale to straszne! Ja też, ale to straszne! O, widzę statek!
Eee!
Statek!
O Boże!
Statek!
O Boże! To jest Kevin!
Statek! Statek! Kasty, statek! Jezus!
Za trzydzieści sekund wybuchnie bomba.
Ale nie wiem, czy wybuchnie bomba. Coś się stanie za trzydzieści sekund. Chyba bomba właśnie.
Za, za dwadzieścia trzy. Wiem. Co to jest? To jest Kevin!
Rozwalił cały statek.
To jest to Kevin! Ej, kolejna? Czekaj, co? Bo oni pobrali jeszcze mnóstwo energii i ją rozmnożyli prawdopodobnie. Albo po prostu...
Dziesięć, dziewięć,
Nie wiem.
Tam są tam jest pełno kostek Kevin.
osiem, siedem,
Siedem,
Co to jest?
sześć, pięć, cztery, trzy,
sześć, pełno kostek Kevin, no kurczę. Cztery, trzy, dwa,
Dwa.
dwa, jeden.
jeden. Co jest?
O Boże.
Kostka!
Co się dzieje?
O
Jeju!
Co się dzieje?
Boże, co się dzieje?
Ja.
Gdzie je?
Ja nie.
O Boże!
Jezus, jak, jak mi laguje grę!
Się kamera trzęsie. Co się dzieje?
Oho!
A!
Oho!
Było to grube.
Um. O cholercia!
Nasza wyspa! Co się dzieje?
Nasza wyspa, nie!
O!
Wyspa!
Kostka Kevin spada!
Nie! Nie! Nasza wyspa, nie!
O ja.
Ósmy sezon, siódmy sezon, nie! Nie!
Co się tu dzieje z naszą wyspą?
Kościany jakiś tam! Normalnie, na dobrze!
Ała! Boże, ta, ta kostka Kevin niebieska dziwna.
O, bo dostałem kostką.
Jo!
Ojeju! Ten statek wybucha.
Maska wybuchła.
Ale nie, wszystkie miejscówki!
Wreszcie.
Kurczę.
Czekaj, może nie...
Wreszcie wybuchła ta maska.
No prawie wszystkie, ale kurczę, najlepsze.
Aaaa!
O Boże.
Nie, statek zaraz we mnie! Uderzył mnie statek.
Czy my przeżyliśmy?
Nie też.
Yy, co? Co się dzieje? Motherfuck, co to jest?
Przeżyliśmy.
Straciliśmy przytomność.
Mm, najprawdopodobniej.
Ciąg dalszy nastąpi. Ale jak? Co?
Gdzie?
W sezonie ósmym.
Oho! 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 Ciąg dalszy nastąpi.
A.
Dobra, do, dopiero mi teraz się pojawiło.
Właśnie.
W sezonie ósmym.
<laughs> Świetnie! dwanaście godzin czekania.
Ale
Zaczyna się za trzynaście godzin czekania.
dwanaście.
dwanaście, ale, ale jeszcze czterdzieści dwie minuty.
Ej, to my wyjdziemy z Fortnite.
No chyba, ale nie, bo ja sobie siedzę i, i czekam. Znaczy ja